Cześć! Jesteś na kanale Marzi and Grey na Około.
Nagrywamy tutaj nasze przygody rowerowe i nie tylko. E, kochamy naturę, lubimy spać na dziko i pokazujemy sprzęt, który używamy.
Ten film techniczny będzie dotyczył filtrów do oczyszczania wody.
W filmie tym pośrednio będziemy mówić także o wodzie, bo to jest jakby sedno filtrowania. E, aktualnie znajdujemy się w rzece Świder, gdzie w Wikipedii e, jest napisane, że jest ona stosunkowo czysta. Co to oznacza? No właśnie. Temat wody jest bardzo e, niejednoznaczny, trochę drażliwy, trudny. Jak się nim zainteresowaliśmy, e, no są ciekawe rzeczy, które będziemy Wam przekazywać w tym filmie.
Żyjemy w czasach, gdzie woda bez zanieczyszczeń stała się luksusem, który w przyrodzie już niemal nie występuje. Filtrowanie wody nie tylko w tropikach, ale również w Polsce stało się koniecznością. Większość posiadaczy studni ocenia jakość swojej wody po jej wyglądzie lub smaku. Nawet kiedy wiedzą, że na sąsiednich polach uprawnych używane są pestycydy, wierzą, że woda deszczowa, która je w sobie rozpuszcza, ulegnie oczyszczeniu, zanim przejdzie do studni przez różne warstwy gruntu. Tymczasem wszystkie pestycydy, nawozy sztuczne, azotany, et cetera, które rozpuszczają się w wodzie, przejdą do studni przez warstwy gruntu i zostaną wypite przez ludzi. Jadąc Wisłę tysiąc dwieście kilometrów, towarzyszyły nam same słoneczne dni, wręcz temperatury były bardzo tropikalne i nie ukrywamy, że zdarzało się tak, że brakowało nam wody i musieliśmy ją w jakiś sposób pozyskać. Między innymi poprosiliśmy o nią jednego z mieszkańców posiadającego swoje gospodarstwo blisko wałów i ku naszemu zdziwieniu nie nalał nam do bidonów wody ze swojej studni, a wodę butelkowaną, twierdząc, że sam nie spożywa wody bezpośrednio ze swojej studni.
Dla laika, który nie interesuje się tematem wody, e, bo przecież jest wszędzie, e, no może być to szokujące, ponieważ na całym świecie około tylko dwa procent wody jest zdatnej do picia i w pierwszej kategorii czystości. Reszta to jest druga, trzecia, czwarta e, i z tych kategorii odzyskujemy wodę do picia. A w Polsce nawet sześćdziesiąt procent wody ze ścieków jest czyszczona, żebyśmy mogli ją później z powrotem pić.
Kuriozalne jest to, że z tej przefiltrowanej wody spożywamy tylko dwadzieścia procent. Pozostałą część przeznaczamy na mycie naczyń, podlewanie kwiatów, Kąpiemy się w wodzie zdatnej do picia, zamiast przeznaczyć na to wodę innej kategorii.
Zanim przejdziemy do prezentacji urządzeń do filtrowania wody, musicie wiedzieć, że woda może być zanieczyszczona mechanicznie, biologicznie bądź chemicznie. Zanieczyszczenia mechaniczne są organiczne i nieorganiczne. Organiczne to wszystkie te, które kiedyś żyły. Na przykład liście, które przede mną leżą i się rozkładają, patyki, kora drzew, martwe muchy, martwe ryby, generalnie padlina oraz odchody zwierząt. A nieorganiczne to wszystkie te, które są związane z mineralizacją ziemi, czyli piach, kamyczki, muł, który naprawdę wygląda e, słabo, <laughs> i nawet mikroplastik. Zobaczcie wodę, która jest zamulona, jak wygląda nieapetycznie, ale to tylko pozory, bo po odfiltrowaniu będzie uzdatniona do spożycia.
Zanieczyszczenia biologiczne i chemiczne są trudniejsze do zweryfikowania, ponieważ nie zawsze są do zauważenia gołym okiem. Zanieczyszczenia chemiczne to te, które powstały zazwyczaj w wyniku działalności człowieka. Są to zanieczyszczenia substancjami ropopochodnymi, różnymi związkami metali, które powstały w różnych gałęziach przemysłu oraz środkami ochrony roślin, nawozami sztucznymi, które przedostają się z gleby do wód powierzchniowych.
I zostały jeszcze zanieczyszczenia biologiczne, do których zaliczamy wszystkie glony, grzyby, bakterie, wirusy, <laughs> organizmy jednokomórkowe bądź wielokomórkowe, a nawet pasożyty. Sami widzicie, ile zagrożeń czyha na nas w wodzie i w związku z tym musimy ustalić jedną rzecz. Jeżeli będziecie chcieli oczyszczać jakąkolwiek wodę do picia z jakiegoś źródła, musicie mieć w głowie to, że to jest dla Was niebezpieczeństwo potencjalne zagrożenia życia bądź Waszego zdrowia. I w głowach Waszych zapewne jest to, że w górach płyną potoki z krystalicznie czystą wodą. Okej, ona wygląda krystalicznie czysta, ale nie mamy pojęcia, czy pięć metrów dalej nie padło jakieś zwierzę i którędy ta woda przepływała w podziemi. Być może przy jakimś minerale, na przykład mika, która może spowodować, że się będziecie mieć obstrukcję taką, że się odwodnicie i odechce się Wam wycieczek po górach. Zapraszam Was do stolika degustacyjnego. Mamy cztery szklanki, dwie puste, dwie pełne. Jedna z nich, którą tu widzicie, jest, z, zobaczcie, z przybliżenia, ma dużo mułu na spodzie. Jest to woda, która już odstała pewien czas, kiedy my tutaj stoimy i nagrywamy dla Was ten film. Więc nabrałem wodę w ten sposób, zamuloną. Ona wyglądała tak. Postawiliśmy ją i poczekaliśmy, aż trochę opadnie, ponieważ gdy będziecie brać jakąkolwiek wodę do uzdatniania, pamiętajcie, że ona jest tak zasyfiała, musicie sobie ją nalać i poczekać, aż opadnie ten cały osad, ponieważ może on zapchać niektóre filtry. Druga szklanka z wodą, która tutaj stała, to ta woda wygląda na czystą. Ona nie jest jeszcze przefiltrowana. Ona jest powierzchniowo zebrana z tej rzeki. Zobaczcie, jak szklankę przybliżam do wody na samej jej powierzchni.
By nie zamulać tej wody, nie wzburzać mułu ani piachu, wygląda całkiem przyzwoicie. I jeśli macie taką możliwość zebrania wody z jakiegoś źródła, to postarajcie się jak najmniej zanieczyszczeń w bukłaku bądź w butelce P E T. I tak jak tutaj w tym filmie bawimy się troszkę i inscenizujemy niektóre rzeczy, tak musicie pamiętać, że woda brudna nie może się połączyć ze zbiornikiem, w którym będzie woda czysta. Bez sensu ją wtedy filtrować, więc musicie mieć oddzielny pojemnik na to, żeby tą wodę brudną, tak zwaną, do przefiltrowania zebrać i przefiltrowywać ją do czystego pojemnika, który nie ma styczności z brudną wodą. Było trochę teorii, teraz czas pokazać sprzęt, którym będziemy filtrować wodę. Na stole leżą cztery filtry oraz tabletki do uzdatniania wody. Pierwszy filtr to Platypus QuickDraw. Drugi filtr, który chcemy Wam pokazać, to M S R ThruLink. Trzeci to M S R TrailShot. Czwarty to Mercedes wśród filtrów turystycznych do uzdatniania wody, to M S R Guardian. I zostają jeszcze tabletki Javel Aqua do dezynfekcji wody.
Być może na myśl przychodzi Wam proste rozwiązanie na dezynfekcję wody, jak po prostu jej zagotowanie, zamiast używanie tabletek czy filtrów. Owszem, jest to metoda, jeżeli doprowadzicie wodę do wrzenia przez co najmniej jedną minutę, to pozwoli na pozbycie się bakterii, wirusów i pierwotniaków. Ale nie usuniecie z niej pleśni i związków chemicznych, jak metali ciężkich czy pestycydów. Doprowadzenie wody do stu stopni Celsjusza nie usunie z niej zanieczyszczeń mechanicznych, takich jak piasku czy mułu, który osadzi się na dnie czajnika.
Zaczniemy od najtańszej wersji uzdatniania wody. Mamy tutaj opakowanie z tabletkami do uzdatniania. W środku znajduje się dwadzieścia sztuk tabletek. Są one w ten sposób zafoliowane i będziemy wrzucać po jednej do szklanki. I teraz tak, tu mamy trzy szklanki. Jedna to jest ta z wodą, która się już odstała. Bez sensu wrzucać tutaj tabletkę, by ją uzdatniać, ponieważ i tak tu jest syf na dole. Więc postaramy się przelać tą wodę, zostawiając muł w tej pierwszej szklance, żeby jak najmniej tego syfu tutaj wpadło. O, zostawimy tak. A do tej szklanki zbierzemy powierzchniowo z rzeki taką wodę. Do jednej i do drugiej będziemy wrzucać po jednej tabletce, chociaż taka tabletka powinna wystarczyć na jeden litr wody.
I wrzucimy ją do szklanki. Jedna i teraz druga. Taka tabletka powinna znajdować się w litrze wody przynajmniej pół godziny do momentu, kiedy będzie gotowa do tego, żeby ją spożywać. Wydłubałem, bach do wody i tak działające tabletki zostawiamy je tutaj na tym stoliku i idziemy pokazywać filtry. Platypus QuickDraw. Malutki, bardzo ciekawe, minimalistyczne rozwiązanie. Tak naprawdę ten filtr mieści się w kieszeni i nie musicie mieć do niego nic więcej, bo u góry jest ustnik, a na dole jest miejsce, w którym się podłącza jakiś bukłak bądź butelkę P E T, ale wcale nie musicie jej mieć, bo można po prostu bezpośrednio z wody pić e, tym filtrem. Nie jest to zbyt wygodne, więc można się zaopatrzyć w dodatkowe akcesoria. Zobaczcie jakie. Tymi akcesoriami mogą być bukłak Platypusa na brudną wodę, który ma oczywiście gwint taki, żeby pasował do włożenia tego filtra. Odkręcamy dół na brudną wodę, góra jest czysta i to wkręcamy w ten sposób, by z brudnej wody zrobić czystą. W ten sposób. W tym samym gwincie, tylko jakby odśrodkowo, możemy zastosować zwykłą butelkę P E T, której nie musicie <laughs> kupować specjalnie, po prostu jest jakaś butelka zużyta, którą używaliście wcześniej. Zobaczcie, nakręcamy tą butelkę w ten sposób, więc mamy w ten sposób pojemnik na brudną wodę. Możemy też odkręcić górę ustnik i zastosować w nim specjalny wężyk, który może być połączony z bukłakiem. Filtr może być razem z bukłakiem włożony do plecaka. Z przodu będziemy mieć ustnik i będziemy mogli używać w ten sposób tego sprzętu. Teraz do butelki P E T nalejemy trochę wody z rzeki, która pomaga nam w realizacji tego filmu. Może nie aż tak mulistą przy samym dnie, tylko chociaż trochę zagłębię, żeby nie było powierzchniowo. Woda już jest troszkę bardziej żółtawa niż przeźroczysta z samego, z samej góry. Nakręcamy filtr na tę butelkę P E T, bo tutaj wewnątrz tego gwinta, zewnętrzny to jest do bukłaka, wewnętrzny to jest właśnie do tej butelki P E T. Nakręcamy. I teraz te trzy litry na minutę to właśnie w ten sposób, że będziemy je naciskać, bo w swobodnym zwisie leci znacznie wolniej, wolniej, to znaczy jest filtracja grawitacyjna tak zwana, czyli zostawiacie filtr, dajecie pojemnik, który będzie zbierał tą wodę. Chcecie przyspieszyć proces, Naciskacie. Tutaj filtr połączony jest ze swoim dedykowanym bukłakiem Platypusa. Ze względu na minimalistyczny rozmiar tego filtra nie został tutaj zastosowany wkład węglowy, czyli tak zwany węgiel aktywowany, a on ma za zadanie usunąć nieprzyjemny zapach z wody bądź zneutralizować nieprzyjemny posmak wody. No i też ten filtr nie usunie Wam zanieczyszczeń chemicznych, więc musicie mieć orient, w jakim terenie filtrujecie tę wodę. Nie może to być filtrowane w terenie bardzo urbanistycznym, gdzieś w mieście, czy bardzo blisko jakichś pól, w których mogą spływać chemikalia do rzeki. Musicie się zorientować w terenie. Na moim zegarku minęło grubo ponad pół godziny od momentu wrzucenia tabletek uzdatniających do tych szklanek. Zapraszam do stolika degustacyjnego ponownie. I teraz tak, były trzy szklanki, jest czwarta. Czwarta jest czysta, nie w żaden sposób nie połączona z tą rzeką. Czyściutka i tyle. Te trzy są, były brudne. W tej była woda odstana z mułem. Przelaliśmy jak najdelikatniej tą wodę do tej szklanki, a ta to jest ta powierzchniowa z rzeki. I zobaczcie, że po wrzuceniu tych tabletek kolor wody nie zmienił się w ogóle. Te tabletki mają za zadanie zabić wszystkie drobnoustroje, pierwotniaki, bakterie, wirusy, które tutaj sobie żyły, wszystkie żyjątka, ale nie, ustanie, nie usunie to zanieczyszczeń e, tych mechanicznych, czyli piachu, mułu, czy jakichś tam e, delikatnie rozkładających się roślin. Więc jak będziecie e, chcieli się napić tej wody, to musicie tak włożyć dzióbek, żeby tego nie zastać do swojego przewodu pokarmowego. Przechodzimy do degustacji. Czysta szklanka. Najpierw zaczniemy od tej lepiej wyglądającej, apetyczniej. Przelewam z brudnej szklanki do czystej odrobinę wody. Ta woda, mówię, powinna być pozbawiona wszelkich zarazków. Nie jest jakiś odrzucający i niesmaczny, tak żebym się wykręcił. Czy ja wiem, może delikatnie chlorowe, ale nigdy chloru nie piłem, więc nie wiem, jak smakuje chlor, to tylko po zapachu. Da się pić. Zobaczmy drugą, że tak powiem, bardziej mięsistą. Wygląda to tak. Smakujemy. Zdrówko. Da się to pić. Tylko pamiętajcie, te tabletki usuwają wszystkie drobnoustroje, nie usuwają zanieczyszczeń mechanicznych, niestety też chemicznych. Jeśli komuś przeszkadza posmak mułu, wody, <laughs> zapach jeziora bądź rzeki, lepszym rozwiązaniem będzie ten filtr M S R ThruLink. My go mieliśmy ze sobą na Wiśle tysiąc dwieście. E, sprawdził się świetnie. E, podwójna filtracja, ten węgiel aktywowany ma na celu usunięcie nieprzyjemnych zapachów wody i posmaku. Ten filtr różni się tym od Quick Drawa Platypusa tym, że nie posiada żadnych gwintów. To wszystko działa na zasadzie połączenia różnych rurek na kliki, zatrzaski. Jest to taki system połączeniowy całego filtra. Tutaj mamy bukłak. Świetnym rozwiązaniem jest to, że ten bukłak może być na plecach z brudną wodą i nie musicie poświęcać czasu na to, żeby przefiltrować tą wodę, tylko brudna woda od razu przez ten filtr idzie sobie do ustnika i sobie maszerujecie. Nabierzemy brudną wodę z rzeki do bukłaka. O, prawie cały. Zamykamy. Jest tu taka zasuwka jak w woreczkach strunowych. Dodatkowe zabezpieczenie to ten uchwyt, który wsuwamy dodatkowo. Teraz tutaj mamy rurkę, która będzie nam pompować przez filtr wodę na klik, ciach. No i teraz to możemy zasysać. Naprawdę woda leci i naprawdę ją połknąłem. E, teraz zobaczcie, oprócz tego, że z tego bukłaka ta woda brudna, odczepiam i mogę to zrobić w ten sposób, że bezpośrednio z rzeki będę ustnikiem wyciągał wodę. Połknąłem. Zestaw ten nie poradzi sobie jedynie z wirusami, więc zawsze jak sobie filtrujecie jakąkolwiek wodę z jakiegokolwiek urządzenia, róbcie to na dwa sposoby. My na Wiśle tysiąc dwieście, oprócz tego, że e, filtrowaliśmy wodę z rurociągów miejskich, e, z jakichś kranów udostępnionych przez miasta, e, piliśmy wodę e, deszczówkę, e, zawsze w drugiej fazie dodatkowo jeszcze ją przygotowywaliśmy.
Mimo że woda deszczowa wydaje się być czysta, zawiera zanieczyszczenia, które mogą być szkodliwe dla naszego zdrowia. Deszcz zbiera z atmosfery pyłki roślin, pyły przemysłowe i mikroorganizmy.
Nie wiem, czy wiecie, ale woda spadająca z nieba No, można się napić, zrobić sobie herbatkę, ale w sytuacji ekstremalnej, kiedy będziecie musieli nawodnić swój organizm po jakimś mocnym wycieńczeniu i dużej utracie potu, nie zrobicie tego, ponieważ to jest woda destylowana i należy ją uzupełnić o jakieś mineralizacje. Jeżeli nie macie na przykład jakiegoś wapna, plusza, do którego możecie wrzucić do, do tej wody, też przefiltrowanej, użyjcie e, igieł sosny, świerku bądź nawet trochę ziemi.
Będąc na wyprawach rowerowych, zdarza się nam pić deszczówkę, którą oczyszczamy dwukrotnie, używając do tego filtracji i gotując ją.
Zostały jeszcze dwa filtry do pokazania. Najlepszy Mercedesa pokażemy na samym końcu. Teraz przyszedł czas na M S R TrailShot. Jest to taki filtr, który polega na pompowaniu wody i tu jest od razu ustnik, z którego będziemy pić tą wodę. Ten wężyk wkładamy do wody przypowierzchniowo, żeby nie za bardzo zasyfić, i pompujemy, żeby nie wciągnąć za dużo mułu. Patrzcie, co się dzieje. Chwila po, chwila po kilku naciśnięciach woda jest przefiltrowana przez filtr, tyle że ten filtr nie posiada wkładu węglowego, więc jest podobny do e, Platypusa QuickDraw. To małe urządzenie jest świetnym rozwiązaniem dla biegaczy, rowerzystów, nawet piechurów gdzieś tam sobie na szlaku, ponieważ naprawdę nie zajmuje wiele miejsca. Jest szybki w pompowaniu wody zdatnej do picia. Filtr ten powinien także sobie poradzić z zanieczyszczeniami mechanicznymi, tak zwanymi mułami, piachami. Zobaczmy, woda zamulona, lekko z syfem w środku, pusta szklanka. Zobaczmy, jak wygląda woda po odfiltrowaniu, odpompowaniu tej, tego syfu. Robię głębsze, takie daję możliwość tej pompki, żeby wróciła do pozycji pełnej i dopiero wtedy naciskam, bo jak ja naciskam za szybko, to nie zdążę łapać powietrza, żeby tą wodę wciągnąć. Nie wiem, zobaczcie, jak to wygląda, bo moim zdaniem radzi sobie wyśmienicie. A, czyli muszę jej trochę powietrza dać jeszcze. Tak to wygląda w procesie uzdatniania. No zobaczcie. Ja jestem pod wrażeniem.
Ciekawostka między jednym filtrem a drugim. Nie wiem, czy wiecie, ile średnio zużywa jedna osoba w Polsce wody w gospodarstwie domowym. Przypada to jakieś dziewięćdziesiąt pięć do stu pięćdziesięciu litrów na głowę. Rekordzistami na świecie są Amerykanie. Oni zużywają prawie trzysta litrów wody na jedną osobę, a za to e, dla porównania, jaki to jest ogrom, w Afryce, w krajach najbiedniejszych, najuboższych, jeden człowiek zużywa maks pięć litrów dziennie. Teraz M S R Guardian. Ale zanim pokażę, co ten filtr potrafi i jak sobie radzi z syfem, który zaraz mu przygotujemy w tej keksówce, powiem Wam, że w takim gnoju to jeszcze nie byłem. Bierzemy cały ten szlam do tej keksówki. Tutaj mamy jakiś worek po Zateckim, trochę mułu, jakieś piórko, trochę trawy. Idziemy do stolika degustacyjnego. Tak wygląda M S R Guardian. To duże urządzenie, ale im większe, tym lepsze rozwiązania są w środku tego sprzętu. Mamy tutaj rurkę, która na samym jej początku ma już membranę, która jest odpowiedzialna za to, żeby nie wpuścić szlamu, większego syfu do środka tego filtra, który odfiltruje wszystkie bakterie i niektóre wirusy. Zobaczmy, jak sobie poradzi w tej naszej zupie. To tą końcówkę wkładam do tej keksówki. Przygnieciemy ją, żeby mi nie wyskoczyła i będziemy pompować wodę czystą. Filtrowanie tej wody, widzicie, odbywa się na zasadzie tłoka, gdzie pompuję. Tędy wylatuje woda już czysta, uzdatniona do picia. Widzę, że jest problem z dużym strumieniem czystej wody, ponieważ tam jest strasznie dużo mułu. Zobaczcie tą wodę. E, tylko denko przeczyszczę. To, co tutaj się przefiltrowało, wygląda tak. Niestety ten strumień nie idzie zbyt szybko, bo zobaczcie, co tu się stało. Tą membranę, którą przed chwilą włożyłem i pokazywałem, że jest czysta, tak się zamuliła, nie wpuściła tego do środka. Oczyścimy. Tak wygląda czysta. Wkładamy z powrotem.
Wychodzi mi to, niestety to jest trochę za płytkie, więc mam problem z ustawieniem tego. Kurczę, muszę sobie pomóc drugą ręką. Przygniotę znowu i znowu trochę spróbujemy przepompować. Innowacyjny system w tym filtrze to podwójna rurka, która w całym tym zestawieniu polega na tym, że ona sama się oczyszcza. dziesięć procent wody, która jest przefiltrowana w tym filtrze, wraca z powrotem do drugiej rurki, by przepłukać ją i oczyścić ją. To jest ta woda, która była w tej zupie. A żeby Wam pokazać, że ten filtr filtruje <laughs> tak, jak powinien filtrować, to go oczyścimy, żeby ta membrana była taka czysta. I zobaczcie teraz, jak to będzie w wodzie. Przytrzymam sobie nogami i teraz będziemy pompować. Strumień wody, zobaczcie, jak się zwiększa. Dużo więcej wody się pompuje. Dzięki temu, że jest woda powierzchniowa, nie jest zamulona, czyli syfiasta. Zobaczcie, ile już napompowało. Czyściutka woda. Tak jak Wam mówiłem na początku w pierwszych filtrach, żeby tą wodę poczekać, aż odstanie, żeby nie zapchać filtra. Tamte filtry nie poradziłyby sobie w ogóle z przepompowaniem tego, zapchałyby się i mógłby być problem w ogóle, żeby je przywrócić do życia. Ten radzi sobie bardzo dobrze, aczkolwiek widzicie, ma mały wysiłek, żeby co jakiś czas oczyszczać ten muł z tej membrany, bo po prostu nie przepuszcza więcej wody. Zbliżamy się do końca tego filmu technicznego. Śmieć, który widzieliście w keksówce, zabieramy ze sobą. Guardian spisał się rewelacyjnie. Zapraszamy na kilka słów jeszcze od nas.
Zakładam, że nie ma filtrów idealnych. Jedne sprawdzą się na spacerach w górach, jeszcze inne na wyprawach rowerowych, a kolejne na wycieczkach zagranicznych w rejony z inną florą bakteryjną niż tą, do której jesteśmy przyzwyczajeni w swoim kraju.
Większość filtrów usuwa zanieczyszczenia w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ta jedna tysięczna, która pozostaje, jeżeli dostanie się do naszego organizmu, nie powinna nam zrobić nic złego. Problem w tym, że jak nie będziemy oczyszczać wody i ta kumulacja tych wszystkich zanieczyszczeń będzie w jednym momencie bardzo duża, możemy sobie zrobić krzywdę. Natomiast kiedy będziemy filtrować wodę skażoną, którą będziecie wiedzieć, że jest skażona, zanieczyszczona i non-stop w jednym miejscu przez długi okres czasu, też może to wpłynąć niekorzystnie na nasze zdrowie.
Podstawa to zorientowanie w terenie, co znajduje się lub co może znajdować się w pobliżu źródła, z którego chcemy filtrować wodę.
Nawet jeśli macie przy sobie filtr do oczyszczania wody, a w pobliżu znajduje się sklep z wodą, bądź domostwo, z którego możecie poprosić o tą wodę, Rozsądniej będzie skorzystać z tej okazji, niż czerpać wodę ze źródła o nie wiadomo jakim pochodzeniu. Natomiast posiadanie przy sobie filtra to komfort psychiczny na wypadek trudnej sytuacji, która spotka Was na szlaku, na Waszej wyprawie. Filtr przyda się także w domu na wypadek awarii wodociągów miejskich.
Więcej informacji o filtrach przedstawionych w tym filmie znajdziecie na stronach naszego partnera packer kropka p l. Linki znajdziecie w opisie pod tym filmem technicznym.
Tymczasem widzimy się za chwilę. Wybierzcie sobie coś z playlisty z naszych filmów
Na łączach.
na łączach.